Jakoś trzeba wyjąć ten rower, bo mi przeszkadza. Przeszkadza mi on w dalszych czynnościach, a chciałbym zrobić tutaj prąd. O! Żeby mi się nie przewróciło. Wyjmę koło. Dobra, teraz rower. No, robi się przestrzeń, drodzy Państwo. Robi się przestrzeń. Tu może trochę te rzeczy. To, co mi za bardzo, to się przyda. To się przyda. To, co się całkiem nie przyda. Otwornica. <laughs> Kurwa, no przyda się. To, co się całkiem nie przyda, dam tutaj. Puste skrzynie. Okej. Jeszcze tam chyba będzie coś. Logujemy się do chałupy. Trzeć nogi. I cyk. Gadżety. Ważne, żeby się przed wejściem nie wpierdolić gówno. Też może iść tutaj. Dobra, robi się trochę miejsca. Przetwornica. Elektronika. Klej. Termokurczka. Pusto. Pusto.
Dobra. Tak sobie myślę, że trzeba byłoby się dostać tutaj, rozmontować ten wzmacniacz. Zobaczyć, co tu pod spodem jest. Tylko trzeba będzie to zrobić mega delikatnie i chyba odłączę akumulator, bo ten plus jest tu na stałe. Jak on czegokolwiek dotknie, to będzie dupa silna, więc do tego akumulator będzie trzeba prawdopodobnie odpiąć, żeby było bezpiecznie. Prace postępują. Coś sobie tutaj dłubię. Coś sobie robię. Ja pierdolę. W ciapach przyszedłem. Tak jestem już zakręcony, że przyjebałem tu w ciapach. No i teraz pytanie, czy się nie wjebałem w jakieś gówno po drodze. Ja jebie. No dobra, jestem już z powrotem w normalnych laczkach roboczych. No i co my tu mamy? Ktoś tu na szczęście trochę pomyślał i zamontował taki oto sprzęt grający. I tak, koguta, kogut jest do zabicia jak coś. I dał tu na szczęście stały prąd. Także można do tego podłączyć różne fajne rzeczy. Tak też mam zamiar zrobić. Wyjąłem sobie ten boczek, który tutaj był i w ten boczek, uwaga, zamontowałem sobie już w międzyczasie parę bajerów. Co my tu mamy? Woltomierz będzie mi pokazywał, jak jest napięcie akumulatora, żebym wiedział, czy już się akumulator rozładowuje. U S B razy dwa, coś takiego, dwunastka. I uwaga, przed chwilą wyciąłem taki fajny prostokącik, włożyłem tutaj czujnik temperatury i wilgotności powietrza. No, wygląda, jakby stąd był. Także takie tu systemy będą poinstalowane. Jeszcze nie wiem, gdzie ten czujnik wpierdzielę. Na pewno musi być gdzieś w środku. Szkoda, że tu jest na bateryjkę. No szkoda, że tu jest na bateryjkę. Może uda mi się to z czasem jakoś zrobić, podłączyć na stałe. W sumie nie wiem, na ile to jest zasilane. Sądzę, że na jakieś trzy wolty. Więc czy zaszkodzi mu pięć? Może nie zaszkodzi. Co my tutaj dalej mamy? Także tak. To będzie tutaj. O, powiedzmy, mniej więcej, cyk. Sobie się działo, także tak to będzie wyglądało. Fajnie. Przetwornicę dam sobie mniej więcej tutaj. Sobie będzie siedziała. O. No tak, no wiadomo, że to będzie troszeczkę lepiej. O, bliżej tego. Tak. Tutaj sobie zamontuję włącznik tych gniazdek.
W oryginale tak nie będzie odpadać, także... Ale na chwilę obecną musi tak być. Dobra, trzymaj się. Nie chcę się trzymać. Dobra, nie chcę to nie chcę. Nie będę go zmuszał. Tutaj gdzieś mniej więcej przyczepię sobie regulator prędkości obrotowej wentylatorów do układu wentylacji aktywnej, który będzie tutaj zamontowany. No i co? No i trzeba teraz jakoś to podłączać. Przetwornicę, te sprawy, kabelkowa robota. Nie bardzo lubię kabelkową robotę, ale no chyba będzie trzeba się tego podjąć. Mam tu jakieś kabelkowe rzeczy, jakieś takie pierdołki. No i zobaczymy. Przydałoby się w końcu to ogarnąć, bo z tym się pierdziela najdłużej jak na razie. No ale jak to będzie zrobione, to fajny prąd będę miał z tyłu. Będę mógł sobie podłączyć telefonik, jakąś ładowareczkę. Tu będzie kocyk elektryczny podłączany. No i w razie czego jakiś tam komputer, hulajnoga czy coś będzie się ładować z przetwornicy. No i fajnie będzie wiedzieć po prostu jak, jaka jest temperatura wewnątrz pojazdu i jaka jest wilgotność powietrza właśnie pod kątem em, pracy wentylatorów do wentylacji aktywnej. Także tak sobie to wymyśliłem i mam nadzieję, że to jest wymyślone dobrze. No dobra, e, włączę się jak coś tutaj więcej porobię, także na chwilę obecną tyle chciałem wam pokazać. Udało mi się złożyć takie dwa, zrobić takie dwa przewody do mm, przetwornicy. W sumie pierwszy raz zarabiałem przewody w ten sposób i wydaje mi się, że wyszło mi całkiem solidnie. Także podłączę tą przetwornicę bezpośrednio do zasilania wzmacniacza i temat podłączenia zasilania przetwornicy będziemy mieli załatwiony. <clears throat> Do przetwornicy były dwa rodzaje przewodów. Było coś takiego na żabki, no ale to się bezpośrednio podłącza do akumulatora. Fajnie, że przewód był dosyć gruby. Tu sobie też wziąłem przewód y, dosyć gruby. Wydaje się, że jest cieńszy od tego, ale w sklepie z elektroniką powiedzieli mi, że tu jest po prostu gruba izolacja, żeby to ładnie wyglądało, y, a ten przewód będzie odpowiadał y, temu. Także no, chłopaki się znają, także niech im będzie, że tak jest faktycznie. I jeszcze można było zastosować jedną rzecz. Zaraz jak znajdę, to pokażę. A jak nie, to nie pokażę. Gdzie ja to mogę mieć? No jest, dobra, moment. Jest. Jeszcze można było zastosować coś takiego. Ja pierdzielę.
O, o, o. O. No i wszystko jest fajnie, ale ja uważam, że skoro mam tego używać do mm, jako przetwornicy tak typowo, to niech ten przewód jednak, no jest różnica po prostu spora, niech on będzie gruby. Bo to jest przetwornica czterysta watów. Ja nie wiem, czy ten przewód wytrzyma dłuższe obciążenie czterysta watów. Wydaje mi się, że gniazdko zapalniczki chyba ma maksymalne obciążenie sto dwadzieścia watów. Także on się może grzać, to się może zniszczyć, to się może zepsuć. Także ja uważam, że to jest taki, no, bajer. A przetwornicę trzeba podłączyć czymś innym. Czyli grubymi przewodami. Powiem szczerze, ciężko mi uwierzyć, że to jest to samo co to. Jaki ten przewód jest gruby. Jakiś taki. No mi się wydaje, że on jest gruby dosyć, że ze dwa razy grubszy niż ten, co oni mi sprzedali, ale ja wiem. Tak mi się wydaje. No nic. Ja tu też cudów podłączać nie będę. Będzie to podłączana hulajnoga dziewięćdziesiąt watów bądź laptop sto dwadzieścia watów, więc przetwornica i tak jest z dużym zapasem kupiona. czterysta. O, miała fajny wyświetlacz. Nie no, wyświetlacz się przyda, bo będę wiedział, jakie jest napięcie. Niby będę miał też to na tym panelu, który chcę tutaj założyć, ale fajnie, nie zaszkodzi. Lubię takie gadżety. Także biorę się teraz za jakieś podłączenie, zrobienie przewodów do tego. To jest ważne, żeby to podłączyć. Też tutaj. I jak już to złożę, no to będę mógł włączyć z powrotem prąd w samochodzie. Akumulator jest odłączony, gdyż przewód plusowy wisi sobie tutaj i chujowo jakby o coś dotknął, bo może to się wszystko spalić. Także zasilanie w samochodzie jest odłączone na czas tego, tej zabawy. Postaram się tu jeszcze popodłączać te rzeczy. Też wszystko pójdzie od tego wzmacniacza. Podejrzewam, że na te tutaj takie kółeczka sobie to wszystko połączę. Tu mam takie wsuweczki też do podłączenia sobie tych, tych tutaj rzeczy. Chłop po technikum elektronicznym, czteroletnim. Powiem wam co. Strata czasu, nic z tego nie wyniosłem. Także no. Nie wiem, w tym technikum to jakiś głupot się uczyliśmy, bo zamiast uczyć się właśnie o takich rzeczy, to tam jakieś tylko takie książkowe tematy. No bez sensu w ogóle. No ale dobra, dosyć o tym. Włączę się, jak coś jeszcze tutaj fajnego uda się wyrzeźbić. Kończę na dzisiaj. Nie udało się wiele zrobić, jednak tutaj potrzeba planowania i e, jakiegoś rozmyślenia tego wszystkiego, no zabiera najwięcej czasu. Także tutaj będzie już przełącznik.
Tu sobie tak to wymyśliłem. Tu miałem problem niestety, bo chciałem, żeby te złącza, gdzie one są? Tu są. Były podłączone w ten sposób, ale niestety nie przykręcę wtedy tego plastiku, bo będzie dotykał o blachę. Zresztą no nie zmieści to się, bo to jeszcze będzie tyle wystawać. Także tutaj musiałem to pogiąć. Długo się zastanawiałem, jak to kurde zrobić, żeby to tego nie zepsuć. Eee... No i co tu dużo mówić. No powoli to jakoś zaczyna wyglądać, no. Jak na gościa, który nie montuje takich rzeczy na co dzień i tak uważam, że mi to jako tako idzie. Jutro mam nadzieję, że to skończę i tutaj już puszczę prąd. No i zajmę się tą wentylacją aktywną. Ważne, żeby po prostu ta wentylacja aktywna też tutaj była. Myślę, że wszystkie sprawy prądowe jutro już zakończę. A jak zakończę sprawy prądowe, to... to w zasadzie będziemy praktycznie w domu. Nie pamiętam, co tam jeszcze miałem tutaj zrobić, ale najważniejsze sprawy prądowe. To najważniejsza rzecz do zrobienia. No jeszcze zasłonki chciałem zrobić. Rzecz drugorzędna. No najważniejsze tutaj jednak sprawy związane z prądem. I najbardziej się, najwięcej się z tym pierdzieli człowiek. Także jak skończę to... A, jeszcze klapę. No ale to też to są sprawy z wentylacją. No dobra, idę polatać dronem, bo słońce jest w takiej pozycji, w jakiej chciałem. Zaraz zajdzie zresztą, więc póki jeszcze czas, pozbieram to wszystko, poskładam i idę latać dronem.